Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, w jaki sposób możecie zeskanować kod Q R na iPhone'ie. Mamy na to dwa sposoby. Pierwszym z nich jest wejście po prostu w aparat, nakierowanie telefonu na kod i kliknięcie odnośnika. Drugim sposobem jest zrobienie sobie skrótu w centrum sterowania. Tutaj jest ten skrót na samym końcu, natomiast jeżeli go nie mamy, to oczywiście pokażę, jak go zrobimy. Wchodzimy w ustawienia, centrum sterowania i tutaj powinno być na dole, w tym momencie mam to oczywiście tutaj dodane. Można zmienić też kolejność, to już wedle uznania. Klikamy sobie na ten skaner kodów i już nas przekierowało na stronę, do której ten kod Q R się odnosił. Jeśli film pomógł, zachęcam Was do subskrypcji kanału, dzwoneczka i oczywiście polubienia tego filmu. Do usłyszenia w następnym poradniku.